Jestem w kuchni, bo stwierdziłam, że chciała, właśnie sprzątam tutaj, tak dostałam nagły przypływ energii i sprzątam. I pomyślałam, że chciałabym Wam o tym powiedzieć, ale jeszcze nie mogę, bo jeszcze nie powiedziałam o ciąży.
Mama, mogę żelki?
Więc tak. Jeszcze nie powiedziałam Wam o ciąży, więc tak we vlogtoberze to nie mogę nic Wam wspomnieć na ten temat. Chociaż ostatnio byłam tak okropnie zmęczona i w ogóle ja bardzo chciałam nagrywać ten vlogtober i w ogóle myślałam, że będę miała więcej energii, ale <laughs> totalnie po prostu taka masakra u mnie teraz była, że mi się aż płakać chciało z tego, jak ja przesypiałam całe dnie, dosłownie ja spałam, budziłam się rano, jadłam śniadanie, o 10 szłam spać, o 13 się budziłam i musiałam jechać po dzieci i tak dalej, znaczy jak Dominik był w domu oczywiście, no ale jechaliśmy razem po dzieci, jakiś tam obiad zjadłam i o 16 szłam znowu spać i spałam do 19. I to był dramat. To był dramat, naprawdę. Dzisiaj wróciła mi jakaś taka energia. Jakoś tak mi się zachciało aż sprzątać w ogóle, bo naprawdę ja nic nie ruszałam. Ja się starałam, czasem miałam takie przypływy wieczorami, to wieczorami sprzątałam, ale tak to większość niestety spadała na Dominika, on też, wiecie, co drugi dzień mógł sprzątać, bo tak to jest w pracy. A przy dzieciach się nie da tak co drugi dzień, ciężko, żeby utrzymać porządek i sprzątać co drugi dzień, trzeba codziennie. Więc ucieszyłam się, jak dzisiaj powróciła do mnie energia, nie spałam dzisiaj, ale jest godzina 18 i mi się właśnie zachciało spać. Cudownie. Poradzisz sobie sam?
Nie.
Okej. <laughs> I też spróbuję się napić kawy. Bo pierwszy raz od dosłownie 5 tygodni nie odrzuca mnie na myśl o kawie. Więc może mi się uda wypić kawę dzisiaj. Zobaczymy, zrobię sobie małą i niemocną. Ale jestem śpiąca. Teraz właśnie, tak jak odzyskałam energię, myślałam, że to będzie łatwy dzień, bo najtrudniej jest, jak jestem sama z nimi. Nie ma co ukrywać, bo jak jest Dominik i ja mogę sobie spać, to jest cudownie. Znaczy nadal jestem zła na siebie, że tak nic nie robię. A chciałabym robić dużo, ale nie mogę. Ale jest o wiele łatwiej niż jak, wiecie, jestem z nimi sama i muszę ogarniać. No więc dobra, nie gadam. Idę spróbować zrobić sobie kawę. I dam wam znać. Takie tam ciekawostki ciążowe.
Już robię. O, to jak brzuch rośnie w czwartej ciąży, to jest jakiś kosmos, naprawdę. I ja czuję, wiecie, no ja nie miałam płaskiego takiego brzucha, wiadomo, ale schudłam przed ciążą specjalnie <laughs> właśnie, żeby nie zaczynać z większej wagi, tylko z jak najmniejszej mi się uda. I co? I po prostu czuję, jak leżę, jak widzę, że ta macica naprawdę szybko się powiększa i idzie do góry. I ten brzuch już jest taki ciążowy, bo jak nie zapomnę, to wstawię wam zdjęcie, jak wyglądał mój brzuch przed ciążą. No a teraz widzicie, jak wygląda teraz. Nie przytyłam w ciąży, chyba tam z pół kilo teraz przytyłam, więc więcej nie pochwalę się, <laughs> że się dobrze czuję, bo jak się tylko Wam pochwaliłam, to zaraz po tym był dramat. W ogóle to jest u mnie taka sinusoida, raz się czuję dobrze, raz się czuję źle. Już myślę, że jest lepiej, a zaraz znowu jest gorzej. Na parę dni przeszły mi mdłości i taki dziwny posmak w buzi. Mam wiecznie posmak kwaśny w buzi. I na parę dni mi to przeszło. I już się tak cieszyłam. Ale wróciło. Masakra. Już się nie chwalę. Nie, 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 nie. Nie mam zamiaru. Szczególnie, że wiem, że na przykład z Milą w ciąży jak byłam... Jezus, mam zadyszkę. To jeszcze nie ten etap na zadyszki, ale mam, bo weszłam po schodach. Z Milą miałam tak w ciąży, że myślałam, że wiecie, pierwszy trymestr się skończy i się skończą moje męki. <laughs> Bo z Milą było strasznie gorzej niż teraz. Przynajmniej tak to pamiętam. Ale nie, nie skończyło się razem z pierwszym trymestrem. Ciągnęło się trochę dalej. A tutaj jeszcze troszeczkę. No. Tak. Dzisiaj mam wizytę u lekarza i się stresuję, bo jest to inny lekarz niż mój, więc się stresuję.
No, zawsze mnie stresują wizyty u lekarza w tym czasie, kiedy jeszcze dziecko się nie rusza, bo boję się. I pierwsze co po prostu, jak leżę na tej kozetce, pierwsze co to po prostu jak włącza USG, to patrzę, szukam tego migotania, czy bije serce. Jak już bije serce, to reszta jest nieważna. I to już jest okej. To już mi, wiecie, uff, jest dobrze. Ważne, żeby serce biło. No i zawsze właśnie, póki dziecko nie czuje ruchów dziecka, to jest ten stres u mnie, że nie wiem, co się dzieje tam w środku. Myślę, że to tak każdy ma. No więc się szykuję i lecę. Znowu dzisiaj jest, pójdzie ze mną. Dzisiaj mam wizytę i za 2 dni znowu mam wizytę. Jak to jest, jak chodzi do 2 lekarzy. A za tydzień mam kolejną wizytę. Jesteśmy, szukamy miejsca. Boże, <laughs> stresujące to jest. Tak mi serce wali. Mówię, to jest z jednej strony ekscytacja, a z drugiej strony stres. Bo ja nigdy nie byłam u tego lekarza i to mnie stresuje. <laughs> A plus właśnie to, że no nigdy nie wiadomo co i jak, czy wszystko jest okej. I to mnie stresuje. O, jest tam miejsce.
Jest.
Jest. No więc miejsce znalezione. Jesteśmy przed czasem, więc się cieszę, że jesteśmy przed czasem.
No,
Ale to nie zmienia faktu, że zaraz się pożygam.
Tak wygląda?
No, no, no weź się.
A co to szybko rośnie?
Ej, no nie, nie widzę tego.
Klara, nie gnieć.
To tam.
Dobrze, kochanie.
A czemu to jakby szybciej?
Ale nie gnieć.
A czemu to jakby szybciej się urodziło?
Rośnie szybciej. No bo, no co, rośnie szybko.
Mama wzięła specjalne lekarstwo.
<laughs> Tak. Rośnie, Dzidzia, tak szybko.
Będzie w końcu wyższa ode mnie.
No, może być.
<laughs> Może kiedyś. Za x lat.
No, możecie przerosnąć. Patrz, Ula. Ula na przykład. Dzień dobry. Ja taka poranna. Niby się ogarnęłam, ale się nie malowałam. Jadę właśnie na badania krwi. No. Dobrze, że już nie wymiotuję, <laughs> bo nie dałabym rady. Jakby to był ten okres jeszcze, gdzie się tak z rana mi jest niedobrze, to nie dałabym rady bez jedzenia pojechać na badania, a jest tam glukoza też do zbadania, więc no <laughs> najlepiej bez jedzenia być, bo z jedzeniem to nie ma sensu robić glukozy. No, dobra, jadę już na te badania, żeby mieć za sobą i móc zjeść, bo to, że nie wymiotuję od razu jak wstanę i poczuję głód, to nie znaczy, że nie jest mi niedobrze. Jest. Tylko trochę później.
Już po badaniu pani <laughs> zużyła dużo fiolek na mnie. I ręka mnie tak boli teraz. Piecze mnie to miejsce ukłucia. Muszę zaraz sobie ściągnąć tą gazę, co mi dała. Ale teraz muszę iść na zakupy najpierw. No. Zjadłam sobie szybko w aucie. Kupiłam bułkę też dla Domina, bo ostatnio był w sklepie, w piekarni i zabrakło mu 50 groszy na bułkę. I w żaden sposób nie miał tych 50 groszy, wiecie. Po prostu miał tylko 10 zł i mu zabrakło 50 groszy i wiecie, nie kupił. Więc kupiłam mu ją dzisiaj, bo wczoraj tak była właśnie ta sytuacja. Kupiłam mu ją dzisiaj i chciałam mu zawieźć do pracy, ale oni mają teraz zebranie, więc ja sobie zjadłam sama w aucie, a teraz idę do sklepu, muszę kupić rzeczy na obiad i przynajmniej na obiad, bo wolę na zakupy jeździć teraz z Dominem. Zawsze wolałam, ale teraz to tym bardziej, bo męczą mnie przeokrutnie, jeszcze gorzej, więc nie męczę się. Tak, żeby nosić jeszcze duże rzeczy, szczególnie, że nie mogę. No, dzień dobry. Jest już dzień po ogłoszeniu ciąży. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, wiadomości, wszystko, wszystko. Ja mam nadzieję, że na wszystko odpisałam, tak się starałam. Więc mam nadzieję, że odpisałam. Będę jeszcze tam sprawdzała i ewentualnie odpisywała. Dziękuję Wam bardzo, bardzo, kochani, za te wszystkie wiadomości. Wiem, że dużo osób właśnie się domyślało, <laughs> ale <laughs> powiem Wam szczerze, że trochę dawałam Wam tak świadomie właśnie znać, że coś się dzieje, bo no trochę chciałam, żebyście się domyślili, <laughs> co po niektórzy, bo bardzo mi zależało na przykład na nagrywaniu tych vlogtoberów bardzo, bardzo, ale było mi mega ciężko co chwilę gadać, że się źle czuję, że jestem zmęczona i tak dalej. I wiem, że to by było mega męczące. Wiem, że gdybyście wiedzieli o ciąży, to by było <laughs> bardziej dla Was zrozumiałe, a tak to ciągłe gadanie o tym, jaka jestem śpiąca i że przesypiam, no ciężko tak było to ukrywać. Nie mam też powodów, <laughs> żeby to ukrywać. Bardzo się cieszymy z tej ciąży i czekaliśmy na nią. No, ja się przygotowywałam do niej 4 lata, może nie, bo jeszcze 4 lata temu byłam z Milą w ciąży, ale tak 3,5 się przygotowywałam. Od początku, od kiedy Mila się urodziła, wiedziałam, że będę kiedyś w czwartej ciąży. No i jestem.
A dzisiaj jedziemy na kolejną wizytę. Miałam 2 dni temu wizytę na NFZ i teraz idę do prywatnego lekarza. Hej, zmontowałam już ten film i trochę jest <laughs> chaotyczny. Chciałam jeszcze właśnie przyjść tutaj Wam bardzo, bardzo, bardzo podziękować za wszystkie, wszystkie wiadomości, wszystkie gratulacje, jakie dostaliśmy od Was, czy to właśnie na YouTubie, na Instagramie, na TikToku, czy w wiadomości prywatnej. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za te wszystkie wiadomości. Jestem naprawdę bardzo, bardzo Wam wdzięczna. Też się cieszę, że mnóstwo osób, które mnie obserwują, przechodzą ciążę razem ze mną. Mamy termin na bardzo podobny czas, albo nawet na ten sam czas. Z jedną dziewczyną różni mnie 4 dni <laughs> od terminu, więc bardzo, no bardzo fajnie, że tak razem przechodzimy tą ciążę wspólnie. No, stresowałam się, szczerze Wam powiem, jakoś, nie wiem, powiedzeniem o tym Wam tutaj. I tak wiecie, wszyscy już wiedzieli w pracy, wiedzieli, czy właśnie no, rodzina wiedziała, wszyscy. A jakoś tak się właśnie stresowałam. No ale już wiecie i bardzo się cieszę, ulżyło mi właśnie z tego powodu. W ogóle USG, bo mówiłam, że byłam na wizytach, a USG Wam nie pokazałam ani jednego, więc to jest <laughs> to jedno, z którym ogłosiliśmy ciążę. Już taki duży, duży mały dzidziuś. Wygląda, wiecie, już normalnie nie taka kropeczka jakaś z migającym punkcikiem, tylko widać już zarys dziecka, chociaż tutaj ma, wiecie, dopiero 5 cm, 6 cm, 6 cm, 6 cm. Byłam później właśnie na kolejnej wizycie i tutaj mam zdjęcia 3D, ale nie wiem, czy wy coś tu w ogóle będziecie widzieć na tych zdjęciach 3D. Ale są takie zdjęcia 3D właśnie, tu serduszko. Kolejne zdjęcie 3D. Śmieję się, że dzidziuś po prostu wie, ile rodzeństwa na niego czeka i trzyma już tam gardę w tym brzuchu, bo cały czas trzymało gardę w brzuchu i tak. I się nie chciało pokazać w ogóle. I tak jak na poprzednich badaniach właśnie tutaj Dominik mówił, że cały czas się dzieciątko ruszało, tak tutaj w ogóle spało sobie na chillu i zasłonięte miało buźkę. Pokazać się właśnie nam nie chciało. No ale wiecie, wszystko jest w porządku, nie ma żadnych na szczęście właśnie krwiaków, tak jak u mnie w ciąży lubiło to być.
Wszystko jest jak w najlepszym porządku. Mam też łożysko na ścianie tylniej, więc się bardzo ucieszyłam z tego powodu, bo z Milą miałam na przedniej i się mega bałam tego, że mam na tej przedniej ścianie, szczególnie wiecie, cesarkę i te sprawy, więc się mega bałam, że ona jest na przedniej ścianie, ale teraz właśnie jest na tylniej, więc jakoś ten. Odetchnęłam z ulgą. Teraz dzisiaj jest poniedziałek 20. Właśnie, jeżeli dobrze wszystko pójdzie, to zobaczycie właśnie dzisiaj ten film. I 23 mam wizytę u ginekologa, w sensie jadę na prenatalne. Jadę na prenatalne badania, <laughs> już się nie mogę doczekać. Jeżeli chodzi o płeć czy coś, no to jeszcze nie znamy, jeszcze za wcześnie jest. Tam pan doktor mówił, że już coś tak przez chwileczkę widział, w którą stronę wyrostek idzie, czy w dół, czy w górę, bo to na tym etapie jest tylko ze względu na to patrzy się. I mi mój lekarz właśnie, do którego byłam T3D, który robił, on mi mówił na tym etapie, tylko po prostu to dzieciątko się nie chciało pokazać i on nie widział tego wyrostka płciowego, czy on idzie prosto, jak u dziewczynki, czy on idzie do góry, jak u chłopca, więc nie wiemy jakby co. Już zaczęłam się tak zastanawiać, że a może nie będę chciała wiedzieć, ale nie dam rady. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, jak to jest możliwe, że się kobiety, wiem, że kiedyś tak było i kobiety nie wiedziały, przecież moja mama tak miała, że nie wiedziała, co się urodzi. I to, wiecie, z jednej strony jest ekscytujące, ale jak teraz wiecie, że możecie wiedzieć, to takie kurde, chciałabym wiedzieć chyba. Nie mogę jakoś tak, że tyle czasu bym o tym nie wiedziała. No, ale tak, dziękuję Wam bardzo, bardzo, bardzo. Teraz już właśnie chciałabym wrócić do nagrywania, jeszcze do końca dociągnąć właśnie ten vlogtober przez tą przerwę właśnie zrobiłam sobie taką, bo źle się czułam, nie chciałam Wam marudzić i tak dalej. Teraz też jeszcze, wiecie, tak średnio jest, ale jest już zdecydowanie lepiej, więc postaram się właśnie, chciałabym bardzo, żeby do końca miesiąca tego były właśnie te filmy codziennie. Zobaczymy, Boże, nie chcę tak mówić, bo zaraz wiecie, <laughs> coś się wydarzy i nie ten, bez spiny, spokojnie, ale tak. Jeszcze jedna rzecz, zanim się z Wami pożegnam. Pomyślałam, że nagrałabym właśnie takie Q&A ciążowe, więc jeżeli byście właśnie chcieli coś zadać, jakieś pytania, to zadawajcie tutaj w komentarzu. Ja też dam takie okienko na Instagramie, ale wiem, że nie każdy ma Instagrama, więc jeżeli chcielibyście, to dawajcie znać w komentarzu pytanie i odpowiem na nie w Q&A. To chyba już zrobię w listopadzie właśnie, tak na spokojnie, żeby teraz zająć się tymi vlogtoberami.
No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze też mnie czekają właśnie wyniki cytomegalii, bo wyszło, że mam przeciwciała i tak naprawdę bardzo malutki tam procencik, że IgM, ale to tak jest, mam na przykład, wiecie, mam przeciwciała, IgG mi wyszło dodatnie na cytomegalię, a IgM mam 0,09. No i lekarz powiedział, że raczej to jest właśnie już przebyte, że miałam wcześniej, dużo wcześniej, ale żeby się upewnić, no to muszę zrobić po prostu awidność, zobaczyć, kiedy było to zakażenie, czy nie było właśnie w ciąży. I <laughs> stresuję się tym. Ale staram się myśleć pozytywnie, że skoro to jest IgM jest aż tak niskie, to że to jest już po prostu stare, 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 dawno, dawno temu, bo no, cytomegalia jest niebezpieczna w ciąży dla dziecka, więc oby tak było, że to było wcześniej. No, a teraz chciałam coś jeszcze powiedzieć, oczywiście mi wyleciało z głowy <laughs> i zapomniałam. Totalnie zapomniałam, co chciałam powiedzieć. Tak to jest w ciąży ogólnie, że człowiek zapomina, co on chciał powiedzieć. No, chciałam powiedzieć, że zapraszam Was jutro na vloga, ale nie wiem, jak to wyjdzie, więc albo jutro będzie, bo dzisiaj jestem sama z dziećmi, więc nie wiem, czy będę miała głowę do tego, żeby nagrywać. Więc albo będzie jutro kolejny vlog, już vlogtober, albo zaczniemy od środy. I wtedy pociągnęłabym już do końca miesiąca, już tam niewiele nie zostało. Szkoda, że nie udało się tak jak zawsze. No ale wiecie, są rzeczy ważne i ważniejsze. Teraz Wam dziękuję, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. No i co, buziaczki. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.